Na samym starcie tego filmiku chciałbym Wam po prostu bardzo serdecznie podziękować. Cieszę się, że niektórzy z Was cały czas przy mnie regularnie są, niektórzy są sporadycznie, ale każda osoba, która po prostu obejrzy jakiś film, pośledzi coś czy coś, jestem jej po prostu bardzo wdzięczny i cieszę się, że jest. Również wszystkim uczestnikom, którzy są na Discordach, regularnie na streamach, czy mniej regularnie. Wszystkim, wszystkim na samym starcie chcę po prostu podziękować. Ten film będzie trochę bardziej taką pamiątką dla mnie. Jeżeli kogoś interesuje, to zapraszam do dalszego oglądania, jednak chcę po prostu sobie tu wypowiedzieć mniej więcej wszystko, co się działo przez ostatni czas i jaki mam plan na przyszłość. A przy okazji po prostu nie chciałem was zostawić bez filmu na koniec roku, więc i na starcie jeszcze wam życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Niech wam się wiedzie jak najlepiej i jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że również, że święta wam bardzo dobrze minęły. A więc 1 grudnia 2022 roku można powiedzieć, że zacząłem nagrywać. Pojawiały się odcinki wcześniej, ale od tamtego czasu dosłownie regularnie pojawiają się materiały non-stop. Eksperymentowałem, wrzucałem różne serie gier. Był Hogwarts Legacy, który osobiście niezbyt mi się podobał do nagrywania. Były indie gierki, były Lego, były rzeczy, które do tej pory są i wszystko wychodziło różnie. Co jakiś czas również streamy były regularnie, bądź nie, były duże przerwy. Miałem duże problemy z internetem, ponieważ miałem bardzo mały wysył. Filmik 10-minutowy potrafił się wysyłać 8 godzin, 10 godzin, różnie bywało. Streamy były okropnej jakości, ale niektórzy z Was siedzieli i dziękuję Wam. Po roku prawdopodobnie, jeżeli dobrze kojarzę, w końcu mi przyszedł internet. Oczywiście od tamtego czasu non-stop regularnie nagrywałem, różne serie się zmieniały, ale ciągle był to głównie long play, czasami bawiłem się montażem. Raz miałem okazję, że niektórzy znajomi mi montowali, również takie sytuacje działały i różnie to bywało, miałem czasami ochotę montować, montowałem, czasami nie i nie. I bardzo eksperymentowałem ze wszystkim, co tam było. I wtedy przyszedł 20 maja 2025, dokładnie sprawdzałem wszystkie daty teraz. I po raz pierwszy miałem coś niesamowitego, bo wspomniał o mnie youtuber. Chodzi o Tymexusa, którego bardzo serdecznie dzisiaj pozdrawiam. Świetna osoba, bardzo później się dogadywaliśmy, rozmawialiśmy, mieliśmy plany na różne serie. Teraz wiem, że pracuję, mam mało czasu, więc niestety ciężko się nam zgadać. Jednak nagrał o mnie odcinek na temat Raymana. Wspólnie wprowadziliśmy streama, później wrzuciłem to jako jeden osobny odcinek.
I w tamtym momencie poczułem, że faktycznie YouTube istnieje w moim życiu tak poważniej, niż go traktowałem przed tym. Bardzo tak powierzchownie go traktowałem, a w tamtym momencie już zacząłem bardziej na poważnie wszystko brać. Od tamtego czasu wszystko oczywiście szło do przodu, streamowałem, byłem na studiach, nadal jestem na studiach, już na drugim roku. No i wtedy jeden z was, tam widzów naraz na streamie, zaproponował mi turniej. Ja tak troszeczkę nie dowierzałem, że to ma jakiś sens, tym bardziej, że bardzo mało youtuberów w Pack Battles było w Polsce. Nadal jest mało, głównie są to mali youtuberzy, tak jak do tej pory. Ale postanowiłem, że spróbuję w sumie coś nowego, też poeksperymentuję. I tak przyszedł czas na pierwszy turniej, który się pojawił 9 października tego roku. Zebraliśmy Melkorna, Skoka i Rywka. Też później pisałem do o wiele więcej ludzi, którzy kiedyś nagrywali, albo nagrywali tam wtedy dalej, ale nie odezwali się w ogóle do mnie lub było ciężko w ogóle do nich jakkolwiek skontaktować się. I tak wyszedł turniej, z którego zrobiłem chore liczby, naprawdę chore. I domyślam się, że w większości to było po prostu widzowie Rywka, którzy przyszli obejrzeć głównie Rywka. Nie dziwię się, kompletnie się nie dziwię, jednak niektórzy z was zostali i dziękuję, bardzo dziękuję. Później wyświetlenia mi trochę wskoczyły. Nagrywałem tak jak do tej pory nagrywałem. Nic się nie zmieniło nadzwyczajnego. Streamowałem, nagrywałem i szło do przodu. Później 3 listopada 2025 pierwszy odcinek wrzuciłem z nowym formatem. Przemyślałem bardzo dużo rzeczy, przemyślałem wiele sytuacji, które po prostu siedziały mi w bani i chciałem po prostu trochę poważniej też już do tego YouTube'a podchodzić. I postanowiłem montować filmy tak porządniej, wrzucać odcinki po prostu rzadziej, tak żeby to jakkolwiek było bardziej, nie wiem, profesjonalne. I tak właśnie kilka odcinków już zacząłem wrzucać. Potem udało nam się zgadać chyba końcówką listopada na kolejne nagrywki turnieju, które wyszły dla Was prawdopodobnie kilka dni temu, 24, 25, 26 grudzień, jako prezent świąteczny. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście, mam nadzieję, że obejrzycie, bo wiem, że wiele osób po prostu na święta nie ogląda YouTube'a i się nie dziwię. Też pewnie bym tego nie robił na Waszym miejscu. Ale udało się zgadać. Był znowu Skoku, był znowu Ryfek. Tym razem Jaca i Horki się również pojawili. Bardzo wspaniałe osoby i dziękuję wszystkim za to, że przybyliście i jesteście, bo mam nadzieję, że jeszcze się nam uda kiedyś na jakieś nagrywki wspólne zebrać. I właśnie w tym czasie też bardzo dużo na studiach miałem problemów, dlatego mi trochę ciężko z montowaniem szło, ale Chyba udało mi się to zrobić. Jeszcze mam trzeci odcinek zmontowania. Nagrywam to dosłownie po zmontowaniu drugiego odcinka i mam kilka dni na zmontowanie trzeciego, więc mam nadzieję, że mi się udało. <laughs> Pierwsze 2 lata YouTube'owania nic mi nie dawały. 2025 się zaczął bardzo efektownie. No a jakie mam plany na przyszłość, nie? Bo to też jest dosyć, myślę, ciekawe. Póki jestem na etapie, jakim jestem, będę póki co bardzo eksperymentował nadal z YouTube'em. Format raczej zostanie, bardziej chodzi o gry, bardziej chodzi o może sposób montażu, może o długość, o efekty, bo póki co bardzo to różnie robię, raz więcej efektów, raz trochę mniej, ale każdy materiał jest dosyć mocno pocięty. No, jeśli chodzi o styczeń, na pewno będzie troszeczkę wymagający dla mnie, ponieważ materiałów nie będzie się na pewno dużo pojawiało, tak samo jak początek lutego, ponieważ mam sesję, jak i bardzo dużo kolokwiów zapowiedzianych przed sesją, więc będę się dużo uczył, bo studia nie planuję rzucać. Nie planuję. A tak to nadal oczywiście streamy będą z lekkimi przerwami czasami, jak będę po prostu potrzebował się więcej uczyć. Tak to się staram prawie codziennie streamować, kiedy jestem dostępny. A jeżeli chodzi o filmy, od czasu, kiedy faktycznie teraz turnieje mi wyskoczyły, nowy format, przyszło mi bardzo dużo ciekawych pomysłów i od Was niektóre, i ja sobie sam niektóre wymyśliłem, i niektóre po prostu eksperymentowałem, pomyślałem różnie. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o pewniaki, które Wam chcę już zapowiedzieć, to planuję na pewno jakieś turnieje w przyszłości kolejne. Niekoniecznie z Backport Battles, może coś innego, co mam już w głowie zaplanowane. Jeżeli chodzi też o inne gry, to na pewno planuję coś ciekawego z Isaaciem. Coś, co jeżeli uda mi się, to może wyjść nawet na skalę światową, co może być ciekawe. Nie jest to jakieś nie wiadomo jakie wow, ale po prostu coś, co mnie będzie bardzo cieszyć. Również planuję po prostu więcej materiałów z ludźmi, nie sam. Już takie też chcę pojawiać, bo to jest wygodniejsze dla mnie po prostu do nagrywania. Też ekipa ze studiów się deklarowała, że chciałaby jakiś śmieszny materiał ze mną nagrać, więc nie wykluczam też tego. Może coś z tym też wymyślę. A tak to będę po prostu robił to do tej pory, montował krótkie bądź dłuższe materiały, będę streamował na bieżąco, no i oczywiście studiował, tak jak mówiłem, że będzie. Przyszły rok też mi się troszeczkę pozamienia, bo bardzo możliwe, że Będę miał po prostu większy dostęp na bieżąco do nagrywania, po prostu będę miał więcej miejsca i tak dalej. Nie mówię typowo, że się wyprowadzę, chociaż zastanawiam się też trochę nad tym, trochę coś z dziewczyną myślimy. Różnie to może być, bo mamy bardzo dużo szerokich planów, myśli, też ona kończy studia, ja jestem w połowie, na końcówce też już za niedługo i troszeczkę się też będzie zmieniać, więc pod tym względem nie wiem, jak będzie. A tak to chciałbym podziękować nie tylko wszystkim widzom, oczywiście którym bardzo dziękuję, ale również wszystkim osobom, które w świecie nie tylko YouTube'owym, chociaż też po prostu się przewinęły, chociaż na chwilę coś mi pomogły. Było też kilka kanałów, które po prostu tak o napisały do mnie. I pamiętam też, że mieliśmy serwer minecraftowy z youtuberami. Krótki on był, bardzo krótki epizodycznie. Wychodziło po koniec końców, że tylko ja streamowałem z niego. 2 albo 3 streamy mi się udało zrobić, później też czasowo miałem dziwnie. Nie pamiętam nawet, kiedy to dokładnie było, bo to było bardzo dawno temu już. Teraz te osoby, no nie mam z nimi żadnego kontaktu, a też mi się przewinęły. No oczywiście wszystkich, z którymi turniej miałem, Tymexusa z Raymana, może jeszcze, myślę, że jeszcze pewnie trochę osób się przewinie w mojej karierze, czy ten. Wszystkim osobom ze studiów, które jakkolwiek też pomogły mi z YouTube'em w jakikolwiek sposób, pod względem rad, pod względem chęci pomocy w niektórych sytuacjach. No i wam wszystkim oczywiście życzę jak najlepiej, no bo dziękuję za to, że w ogóle oglądacie niektórzy z was, niektórzy sporadycznie, niektórzy non-stop, ale cokolwiek, jakiekolwiek chęć przyjścia na ten kanał, kliknięcia w miniaturkę, obejrzenia minuty, 2 sekundy, 3 godziny, 5, <laughs> czy cokolwiek, <clears throat> też mnie bardzo zawsze motywuje i cieszy. No i oczywiście dziękuję też dziewczynie, której mało co tu wspominałem, ale jej dziękuję też. I co? Chyba to tyle. Szybko zmontuję ten materiał, bo to krótki będzie do zmontowania. Pewnie w tle zobaczycie jakiś gameplay z jakiejś gry, prawdopodobnie Balatro, bo też planuję coś z Balatro prędzej czy później. A tak to tyle. Dzięki Wam bardzo serdecznie za ten rok, jak i dwa poprzednie, bo nigdy nie nagrywałem takiego materiału. A myślę, że teraz po prostu z roku na rok będę sobie taki materiał nagrywał. Głównie dla mnie. Nie będę ukrywał, że to jest głównie dla mnie. A myślę, że może też kogoś ciekawi, jeżeli kogoś ciekawi moja twórczość jakkolwiek, to może też go to zainteresuje, więc szczęśliwego nowego roku Wam oczywiście wszystkim życzę i dbajcie o siebie, nie zróbcie sobie przypadkiem jakiejś krzywdy czy coś. Trzymajcie się, powodzenia Wam wszystkim życzę w życiu. Na razie.